Czy Edith Piaf paliła papierosy? Zapytał pan muzyk, przerywając ćwiczenia wokalne i spojrzał na mnie z nadzieją, że może udzielę mu odpowiedzi, której poszukiwanie spędza sen z jego powiek. Popatrzyłam na niego, lekko się uśmiechając. Jedyne, co mogłabym mu opowiedzieć, to swoją historię z papierosami, ale żadna ze mnie Edith Piaf, a palić przestałam dawno. Wróciliśmy więc do ćwiczeń wokalnych, a ja pozostałam z myślą, że niezwykłe są pytania, na które ludzie poszukują odpowiedzi. Coś dla ciebie obojętne, dla kogoś jest nurtujące, esencjonalne. Może grać koncerty, udzielać lekcji, aranżować akompaniamenty, ale gdzieś tam za rogiem kryje się niewyjaśniony sekret Edith Piaf. Może gdybym miała inne nazwisko, więcej paliła albo z większą determinacją decydowała o swoim życiu, ktoś kiedyś, jakiś pan muzyk przy starym, niedawno nastrojonym pianinie, do swojej uczennicy skierowałby dokładnie to samo pytanie. Po wpisaniu w internecie Edith Piaf i papierosy pojawia się zdjęcie Edith Piaf trzymającej w ręku papierosa. Można więc uznać, że paliła. Tak jak często spoglądając na kogoś, w parę sekund wyrabiamy sobie o nim zdanie. A może tylko dziś ta osoba zrobiła coś szalonego. A może tylko dziś ten człowiek jest przybity. Może ta pani wcale nie chodzi na co dzień w szpilkach, a różnokolorowe skarpetki to nie styl, tylko pośpiech z rana. Jest pewna bajka, a w niej takie zdanie. Nic nie jest tym, na co wygląda. Bardzo je lubię. Lubię przypominać sobie, jak niewiele wiem o kimś, zanim zdążę spojrzeć na niego jakoś. I patrząc na zdjęcie Edith Piaf z papierosem, nie zastanawiam się już, czy paliła, bo może nie. Tylko na co albo na kogo spoglądają jej oczy. Jaka myśl została zamrożona na tym zdjęciu, ona tam była i jest. Chociaż nikt nigdy jej nie odczyta, nie odsłucha. Usłyszałam chwilę temu ciekawe połączenie słów. Subskrypcja na życie. Wszędobylskie subskrypcje opanowały nas zewsząd i mimowolnie je przedłużamy, żeby korzystać, żeby móc więcej. A gdyby istniała subskrypcja na życie, zamiast kredytu, który wciąż zaciągamy, poniewierając się tu i ówdzie po życiu, licząc, no właśnie, na co?
Że termin spłaty nigdy nie nadejdzie? I fantazjując dalej, a może trochę śniąc, wyobraziłam sobie, że subskrybując życie w wersjach premium i deluxe, szybko zostaliby tylko ci, których na to stać. Potem oni skończyliby ze sobą od nadmiaru wszystkiego i temat subskrypcji zakończyłby się raz, ale czy na zawsze? Nic nie jest tym, na co wygląda. Parę dźwięków na początku i parę dźwięków na koniec ze skomponowanego przeze mnie utworu Un Dia w wykonaniu moim, Adama Majdeckiego-Janickiego i Leszka Garstki. Do widzenia, do jutra. To też skądś jest. Polecam.
Un día nos vemos, te puedo decir cosas que mantengo para ti, para siempre, para siempre.